Witajcie ancymony, stulejarze i spermiarze, którzy teraz zapierdalają z odcinkami, żeby tylko wybić się na dramie, w cudzysłowie, bo jak można nazwać jakąś tam kłótnię między dwojgiem ludzi dramą, ale dobrze, niech już tak będzie, chociaż nie, niech tak nie będzie, bo to jest po prostu porażka, ale jeśli w tym momencie nagrywacie coś, nie wiedząc zupełnie jaka jest druga strona medalu, a już w tym momencie chcecie sobie nabić wyświetlenia, obrażając drugą osobę i zgadzając się tylko z jedną, to jesteście po prostu idiotami, tak naprawdę chuja wiecie, chuj was obchodzi ta cała sytuacja i ta cała sprawa, więc jeśli naprawdę macie waszym priorytetem i waszymi ambicjami jest to, żeby wpierdalać się w cudze sprawy, nie wiedząc zupełnie nic na jej temat, bo znacie tak naprawdę tylko jedną wersję, nie znacie drugiej wersji, a już wypowiadacie się na temat filmów, a później powstanie film od Isamu i powiecie wtedy, no to było na szybko, bo pod wpływem impulsu, bo się zdenerwowałem. Na co się zdenerwowałeś, że nie ma to nic wspólnego z tobą, a już nagrałeś filmik? Ja naprawdę wiem, że ludzie wszystko zrobią dla wyświetleń, ale w tym momencie jest jakaś tam kłótnia, która huczy teraz ogromnie w internecie i te wszystkie kanały będą teraz obłazić ten kanał jak sperma na dziwce i nie zejdą z tego tak szybko. I teraz będą tylko czekać, aż Isamu coś nagra i szybko będą nagrywać, żeby powiedzieć, ej, jednak jestem po stronie Isamu, Isamu Team i tak dalej. Nie, nic nie wiecie, więc po prostu zamknijcie mordę. I tyle w temacie. Pamiętajcie, co złego to nie ja, trzymajcie się, cześć i bajo.